Szachy czasem. Dobra, jest remis. Remis, weź. Dobra, dobra, teraz to jest czuję, że wygram. Szach. Tu.
Piąte, trzecie, piąte, siódme, trzecie. Piąte, siódme, trzecie. Piąte, siódme, trzecie. Piąte, siódme, trzecie, piąte, siódme, trzecie, piąte, siódme, trzecie, piąte, siódme, trzecie, plus dziesięć, minus dziesięć.
Nie mam czasu. Aj.
Piąte, siódme, trzecie.
Piąty, siódmy, trzecie?
Piąte, siódme, trzecie. Cały dzień, piąte, siódme.
To pozdrówcie Rybsonka. Powiedzcie mu, że ma rację i on też jest mega giga koksem. Naprawdę, jakby tak porównać inteligencję niektórych ludzi, to szok.
Zilean Div, no nie, no ku... Piąte, siódme, trzecie, piąte, siódme, trzecie, ósmą godzinę, piąte, ósme, siódme, trzecie, piąte, siódme, trzecie, piąte, siódme, trzecie, drugie, minus dziesięć plus dziesięć, ty k***o. Nara, wypierdalam, bez rajda. Koniec streama, wrócę kiedyś.